Cześć! Słuchaj, jeżeli jesteś jedną z tych osób, która w którymś momencie po prostu już nie ma siły, która poddaje się na tej swojej drodze przedsiębiorczej, na tej drodze z tą przygodą, na przykład jeżeli chodzi o biznes online, Amazon czy jakikolwiek inny biznes, bo zwyczajnie jest ciężko, bo zwyczajnie czujesz, że ci nie wychodzi, albo efekty, na które pracujesz, no nie są jeszcze tak zadowalające, jakbyś chciał, nie urosłeś jeszcze tak, jakbyś chciał, to właśnie ten film przygotowałem specjalnie dla Ciebie, ponieważ na moim kanale znajdują się już wywiady z kursantami, tak? Kursanci, którzy właśnie zaczęli sprzedawać swoją pierwszą partię produktu, ta partia się przyjmuje, te pieniądze zaczynają narastać. Jednak do tej pory nigdy nie miałem takiego filmu, który byłby follow-upem, który w którymś momencie mówi Wam, jak kursant dany sobie poradził dalej po kilku miesiącach. I właśnie w tym filmie mówię o, nie tyle mówię, ale ten film właśnie będzie o Leszku, czyli o moim kursancie, z którym wywiad miałem tutaj. To jest wywiad, który miał największą ilość wyświetleń, także bardzo Wam się spodobał. I przede wszystkim właśnie w tym wywiadzie Leszek też mówi oczywiście, ile zarobił, na zasadzie ile musiał czasu na to poświęcić, z jakimi trudnościami się zmagał. No i po tych kilku miesiącach, które już minęły, Leszek oczywiście też miał większe problemy, mniejsze problemy, miał kolejne zwycięstwa, miał kolejne małe porażki, więc właśnie w tym filmie chcę wam troszkę przybliżyć jego historię, to jak się rozwinął, no i przede wszystkim w jaki sposób udało mu się dobić do 100 tysięcy obrotu dolarów, bo wtedy, kiedy nagrywaliśmy wywiad po raz pierwszy raz, to było 24 tysiące dolarów obrotu. Wtedy szacowałem, że zajmie mu to 6 miesięcy, żeby dobić do 100 tysięcy, zajęło mu to około 7,5 tysiąca, także blisko. Właśnie Leszek osiągnął 100 tysięcy dolarów. I ten film ma za zadanie właśnie Was zmotywować, pokazać, że ci kursanci, którzy, bo odezwałem się do kilku, którzy oczywiście mieli te obroty, mieli te sukcesy, dalej się rozwijają, dalej idą po swoje. Także nie chcę, żebyście i wy się poddali. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, zanim przejdziemy tak w sumie do głównego tego filmu, chcę Was poprosić, żebyście zostali do samego końca, ponieważ na samym końcu przygotowałem dla Was coś specjalnego. Sądzę, że będziecie zaskoczeni i pomysł i rzecz, którą Wam zaprezentuję, się Wam spodoba. Także, żeby nie przedłużać, zacznijmy teraz od samego początku. Więc w skrócie przypomnę mniej więcej historię Leszka, całego Leszka. Jest to mój kursant, który dołączył do kursu w kwietniu 2019 roku. I kursant, któremu zajęło tak na dobrą sprawę 3, prawie 4 miesiące znalezienie produktu, gdzie po drodze wysyłał do mnie swoje produkty, które ja za każdym razem odrzucałem i na dobrą sprawę też no, przez to Leszek miał gorsze momenty, tak? Miał te takie momenty załamania, bo mimo wszystko, że pracował na coś, wydawało mu się, no nawet nie to, że wydawało mu się, tylko spędzał konkretne godziny nad szukaniem produktu, tak naprawdę nic nie mógł znaleźć i wszystko, co do mnie wysłał, ja mu zwyczajnie odrzuciłem, mówiąc, że ten produkt nie nadaje się do sprzedaży.
Aż pewnego dnia w końcu trafił na produkt, który dostał zielone światło ode mnie i właśnie wtedy tak na dobrą sprawę cała historia Leszka się zaczęła. Cała ta droga, którą Leszek aż do dzisiaj przeszedł, właśnie zaczęła się na dobrą sprawę od tego dnia. I potem wiadomo, przed momentem sprzedaży, kiedy zaczął sprzedawać, na dobrą sprawę cały swój biznes, który Leszek teraz posiada, rozwinął podczas pandemii, czyli takiego okresu, gdzie na dobrą sprawę każdy wstrzymuje się, żeby nie zaczynać swojego biznesu. Każdy trzyma się za kieszeń i boi się czegokolwiek ryzykować, a Leszek jest tutaj świetnym przykładem właśnie, że no nawet w czasach pandemii, a szczególnie jeżeli chodzi o biznes online, można zarobić naprawdę bardzo fajne pieniądze. Ale nie wyprzedzajmy jeszcze faktów, może na samym początku, jeżeli nie widzieliście tego wywiadu, chciałbym Wam przede wszystkim powiedzieć i pokazać, co Leszek ma do powiedzenia, tak na dobrą sprawę, dlaczego tak naprawdę zdecydował się na biznes online, ponieważ na pewno wiele osób też oglądających ten film rozważa, czy jest to biznes odpowiedni dla nich, czy powinni na przykład zacząć sprzedaż na Amazonie, czy powinni zacząć działać w sieci. Więc tutaj właśnie jest ten wycinek z wywiadu, gdzie Leszek wyjaśnia swoje motywy i dlaczego tak naprawdę postanowił zacząć z biznesem online. Dobra, właśnie, więc chciałem się zapytać właśnie, jak i kiedy ta cała przygoda się u Ciebie zaczęła? Co tak naprawdę sprawiło, że trafiłeś na Amazona, czy może wcześniej wiedziałeś, czy zupełny przypadek, jak to jest u bardzo wielu osób?
To znaczy wcześniej w ogóle Amazon kojarzył mi się bardziej z tą taką ciężką pracą, o której się tyle mówi, tego pakowania paczek, więc jakbym wcześniej usłyszał Amazon, to bardziej z tym mi się kojarzyło.
Magazyn. Mhm.
A jakby już myślałem o biznesie od dłuższego czasu. Miałem nawet taki pomysł na internetowy biznes, ale to nie był Amazon. No i zaczynałem przeglądać filmiki na YouTubie właśnie takie biznesowe, różnych tam ludzi, którzy się wypowiadają na ten temat.
Mhm.
No i trafiłem na film Amazon versus Allegro. No i ten filmik włączyłem.
Mhm.
To nie był twój filmik, tylko takiego innego pana, który też ma kurs.
Mhm. Tak, wiem, tak.
Kupiłem ten kurs, ale stwierdziłem, że jednak no, muszę jeszcze tą wiedzę poszerzyć, jeżeli wystartować.
Pogłębić. Mhm.
No i natrafiłem wtedy na twój kurs i tam było zawarte wszystko, co faktycznie jest potrzebne do sprzedaży.
Mhm. Okej, to mnie niesamowicie cieszy, ale skąd ta... Właśnie powiedziałeś, że już kupiłeś jeden kurs, potem kupiłeś drugi kurs. A masz ten nawyk taki inwestowania w siebie, inwestowania w kursy, czy to tak stwierdziłeś, że tutaj musisz?
To znaczy tak, no ja zajmowałem się też treningami personalnymi, więc jakby też musiałem robić wcześniej kursy trenerskie i tak dalej.
Mhm.
Tak więc to takie myślenie, że jednak żeby coś zrobić dobrze, no to trzeba się tego nauczyć, a uczenie się samemu, no to jest uczenie się na swoich błędach, które zazwyczaj dość sporo kosztują, tak więc
Mhm.
lepiej jest po prostu tą wiedzę pozyskać od kogoś, kto ma o tym pojęcie, nie?
Okej, czyli tutaj nie miałeś jako tako decyzji, inaczej, nie była to ciężka decyzja, tak jak dla większości osób to jest.
Nie, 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 nie. Tak więc jeśli chodzi o właśnie takie jakieś kursy, takie rzeczy, no to myślę, że to nastawienie jest okej.
Okej.
Tak powinno być, żeby jednak brać wiedzę od kogoś.
Okej, dobra. To mnie bardzo cieszy, że to, wiesz, znalazłeś u mnie to, czego szukałeś, ten kompletny od A do Z, to wszystko. No ale właśnie, kurs kursem, okej, jak trafiłeś, ale skąd pomysł na sprzedaż w internecie, e-commerce, Amazon sam w sobie? To mnie bardziej ciekawi, tak? No bo zawsze gdzieś musi się coś pojawić, dlaczego nas to pcha do tego, że szukamy rozwiązań.
Zalążek tego był taki, że oglądając YouTube'a, właśnie różne tam wideo na temat biznesu i tak dalej, no to natrafiłem raz na taki film 10 sposobów na biznes w 2019 roku, czy w 2019 roku wtedy.
Mhm.
No i otworzyłem, tam były różne, tam pan omawiał pomysły na biznes, no i jednym była sprzedaż internetowa. No i to mnie tak najbardziej właśnie zainteresowało, ta sprzedaż internetowa.
Mhm.
Wydaje mi się, że to jest takie najbardziej wszechstronne, no bo handlować można praktycznie wszystkim, tak? A jakieś inne rzeczy, no to trzeba się wyspecjalizować w czymś i rozwijać tą jedną umiejętność, a tutaj możemy jakby przechodzić z produktu do produktu i to jest fajne.
Okej, czyli w sumie nie miałeś takiego jakiegoś większego zarysu, powiedzmy, tylko wiedziałeś, że chcesz sprzedawać w internecie, jeszcze za bardzo nie wiedziałeś co.
Jeszcze no, za bardzo nie wiedziałem co, no bo na początku chciałem w ogóle sobie jakoś tak, taki pomysł miałem, że będę sprzedawał zapalniczki, nawet kupiłem z Alibaby próbki tych zapalniczek, 6 sztuk, takie na USB, ale spaliło to na panewce bardzo szybko, więc tak, no ale to wiadomo, no pierwsze kroki to tam trzeba trochę poraczkować, zanim się wstanie faktycznie na nogi.
Okej. Mhm. Jasne. Okej. Więc tak jak powiedziałeś, zapalniczki, super, super, że to jest przykład, bo ty mówisz pierwszy produkt, który tak naprawdę nie wypalił i nie miał szans w sumie wypalić.
Nie miał szans bardzo, no nawet wtedy nie miałem pojęcia o tym, że warto budować markę, tak nie miałem w ogóle jakby wiesz, tego spojrzenia na to wszystko, nie?
Mhm.
Po prostu zamówiłem i tak stwierdziłem, a wystawię zapalniczki na Allegro, ale dobrze, że się ocknąłem w porę i <laughs>
Także możecie zobaczyć właśnie, jakie były motywy Leszka na dobrą sprawę, gdzie zaczął szukać, jak zaczął szukać, tak? W jaki sposób na przykład zarabiać online i szukał pomysłów na to, żeby właśnie coś stworzyć dla samego siebie, żeby otworzyć swój własny biznes. Co jest u Leszka też bardzo ważne i naprawdę do czego Was zachęcam, bo dokładnie tą samą drogę przeszedłem ja, dokładnie tą samą drogę przychodzą na dobrą sprawę wszyscy kursanci, którym się udało, którzy potem też dodatkowo się rozwijają. Leszek, tak właśnie inne osoby nie boją się przede wszystkim inwestować w siebie. Ja wiem, że dla wielu z Was właśnie rozpoczęcie czegoś z kursem to jest dosyć ciężka decyzja, ale uwierzcie mi, że jeżeli chcecie czegoś dobrze się nauczyć, jeżeli chcecie coś dobrze zrobić, to nie ma lepszego na dobrą sprawę sposobu, niż pójść w ślady kogoś, kto już właśnie to zrobił. Ja też wychodzę z tego samego założenia, jeżeli cokolwiek nowego mi przychodzi do głowy, jeżeli czegokolwiek nowego się uczę, od razu sięgam po kurs, od razu sięgam po kogoś albo do kogoś, kto już przeszedł tą drogę, przez co mi będzie znacznie łatwiej, przede wszystkim będę wiedział, że mam gotową na dobrą sprawę receptę na sukces. Tak to nazwijmy. Przynajmniej będę miał ten przepis, tak? Jaki tort mi już z tego wyjdzie, zależy ode mnie, ale przepis na to będę miał. No i właśnie, jeszcze kolejna rzecz, która tutaj jest bardzo fajna i która sądzę będzie Was motywowała, to jest moment, gdy Leszek mówi tak naprawdę o szukaniu produktów, bo zapytałem go, w jaki sposób tak naprawdę podszedł do tego zadania, bo to jest jedna rzecz też, która bardzo wielu ludzi zniechęca, która wymaga czasu, tak? Niektóre osoby potrafią znaleźć produkt w tydzień, niektóre osoby będą potrzebowały na to miesiąca, dwóch, trzech, jak w przypadku na przykład Leszka. Ale w momencie, kiedy ten produkt się znajdzie, to uwierzcie mi, że zaczyna się zwyczajnie z górki i Leszek tutaj jest też świetnym przykładem tego, że tak naprawdę od produktu wszystko się zaczyna i na dobrą sprawę od znalezienia produktu do tych 100 tysięcy właśnie dotarł dzięki temu, co Wam tutaj powiem.
Ja szukałem, jak już wiadomo było, że będę startował na Amazonie i tak dalej, no to szukałem produktu metodami omówionymi przez Ciebie w kursie.
Mhm.
No i trwało to bardzo długo. Jak niektórzy się wypowiadają, że znaleźli produkt w tydzień albo w miesiąc, no to ja szukałem, znalazłem produkt gdzieś w połowie lipca, a zacząłem od kwietnia, no więc trochę to trwało i codziennie faktycznie siedziałem po kilka godzin, bo to 5, 6, a nawet więcej godzin siedzenia, przeglądania tych produktów.
Mhm. Mhm.
Wysyłałem tobie też listę za listą i wysyłałem tą listę, już miałem zamysł w ogóle, już widziałem, który produkt będę sprzedawał, to jak dostawałem od ciebie odpowiedzi, to byłem tak rozczarowany, że <laughs> żadne z tych produktów się nie nadają do wejścia.
Tak. Ale byłeś rozczarowany tym, że powiedzmy źle szukałeś, czy byłeś rozczarowany moimi odpowiedziami?
To znaczy twoimi odpowiedziami, bo wiem, że szukałem dobrze, ale no wiadomo, no na początku to tak nie ma tego rozeznania, który produkt faktycznie się nadaje.
Mhm.
No ale jakby widziałem, że nie będę podejmował jakby tutaj dyskusji z tobą na ten temat, tylko jak mówisz, że ten produkt konkretny się nie nadaje, no to znaczy, że się nie nadaje i koniec, trzeba szukać dalej, więc szukałem.
Mhm.
No jak się natknąłem już na ten swój produkt, to tak mówię, kurczę, w sumie to może być fajne, to wyślę mu to. <laughs> To powiedziałeś, że to się nadaje, no i już wiedziałem, że to będzie ten produkt, bo tak jak od razu, jak tylko na niego spojrzałem, to tak sobie pomyślałem, że chyba będę wiedział, jak dobrze go zrobić. <laughs>
Mhm. No właśnie to jest to, tutaj świetnie mówisz, będę wiedział, jak dobrze go zrobić, bo mnie Kurczę, zauroczyło, tak, zauroczyło sposób, w jaki myślałeś, tak? Bardzo, muszę powiedzieć, bardzo mało osób myśli w sposób taki jak ty, jeżeli przychodzi do wyróżniania produktu. Naprawdę tutaj dopieściłeś ten produkt, no to jest taka perełka, dlatego ja...
No, a jeszcze powiem Ci, jeszcze mam parę asów w rękawie, jeszcze go zrobię, jeszcze lepiej.
Tak, i właśnie ja gdzieś czułem w środku, że ten produkt wyjdzie, jeżeli oczywiście on się jeszcze postara, tak? Jeżeli dobrze nie popełni dużo błędów, dobrze opanuje reklamy i tak dalej, ma szansę ten produkt wyjść. Szczególnie, że skierowałeś to na rynek amerykański, a tam ten produkt ma wzięcie. Zastosowanie tego produktu ma wzięcie na tamtym rynku, więc tutaj mówię, trzymałem za kciuki, no i właśnie teraz jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy, więc to jest super. Więc tak jak mówisz, szukanie produktu u Ciebie trwało trochę, tak?
Tak, 4 miesiące szukałem.
Trochę, mówię, były... No i to były takie, sądzę, momenty zwątpienia przez te 4 miesiące.
Były takie momenty zwątpienia, że już tak ręce mi opadały po prostu, że nie potrafię znaleźć tego produktu, a wszyscy wokół szukali ich dużo szybciej w internecie, szukali ich dużo szybciej. Ale jakby zawsze sobie tam mówiłem w myślach, że te produkty są, tylko trzeba po prostu poświęcić na to czas, nic od razu i prędzej czy później się ten produkt znajdzie. No, nie ma opcji, żeby nie znaleźć. Jak się szuka, to się znajdzie.
No także już teraz wiecie, znacie tą drogę Leszka. Jeszcze raz Was zachęcam do obejrzenia całego wywiadu, bo to jest naprawdę skarbnica wiedzy, tam gdzie Leszek dzieli się po prostu swoimi doświadczeniami i to niesamowicie pomaga, ale właśnie znacie teraz mniej więcej ten zarys tego, co doprowadziło go do jego pierwszych 24 tysięcy dolarów. Bo po 2 miesiącach sprzedaży właśnie Leszek osiągnął swoje 24 tysiące dolarów. Ten wywiad nagraliśmy, wszystko było ok, <laughs> wiadomo, wrzuciłem go do sieci, mogliście go oglądać, ale też chcę Wam powiedzieć właśnie, jak to się u Leszka rozwijało, bo to jest coś, co na pewno Was zainteresuje i to jest coś, co na pewno doda Wam energii i doda Wam motywacji, bo ja co jakiś czas zawsze staram się pisać do swoich kursantów, tak? Oczywiście nie męczę ich wiadomościami codziennie, ale powiedzmy raz w miesiącu, czy tam raz na 2 miesiące odezwę się do kursantów, którzy wiem, że sprzedają, i w tym momencie zapytam się, jak leci, czy są jakieś problemy i tak dalej. I właśnie Leszek był jednym z tych kursantów, do którego ja pisałem. Leszek bardzo, bardzo chętnie mi przede wszystkim opisywał to, co się u niego dzieje. Też przede wszystkim umówił się na kolejne konsultacje, gdzie zajmowaliśmy się jego reklamami, gdzie zajmowaliśmy się jego problemami, które gdzieś tam po drodze powstały, bo mówię, słuchajcie, jeżeli prowadzicie swój własny biznes, to nigdy nie jest tak, że zwyczajnie skowronki za oknem ćwierkają i wszystko jest kolorowe. Zawsze się znajdzie coś, co będzie chciało uprzykrzyć Wam życie. Zawsze będą jakieś wzloty, zawsze będą jakieś upadki. I w tym przypadku znów, zobaczcie, Leszek nie bał się sięgnąć po konsultację ze mną, nie bał się, tak powiedzmy, dokupić kolejnej dawki wiedzy, nie bał się współpracować z kolejnymi ludźmi, bo Leszek też na przykład zaczął później już współpracować z osobami, które będą potrafiły mu lepiej zoptymalizować reklamy, tak, które się tym zajmą, a Leszek zajmie się w tym momencie rozwojem swojego produktu, albo też odezwał się do firm trzecich, które pomogą mu z wysyłką na terenie Stanów, ponieważ też postanowił właśnie rozwinąć swój produkt również na sklep internetowy. Już nie tylko Amazon, ale i sklep. Więc Leszek tutaj pokazuje ciągle, że gdzieś ten swój własny biznes trzeba inwestować i to jest przede wszystkim moim zdaniem jedna z zasług, albo nie tyle jedna z zasług, to jest jedna rzecz, która przyczyniła się bardzo do rozwoju Leszka i do jego sukcesu. I właśnie też często mnie pytacie, ile tak naprawdę można zarobić ze swojego biznesu, kiedy będę mógł odejść z pracy. I tu chcę Wam pokazać właśnie wiadomość od Leszka, którą dostałem, jak właśnie z nim rozmawiałem, że rekordowo w 30 dni zarobił 34 tysiące na czysto, czyli w miesiąc udało mu się zarobić na czysto 34 tysiące. Ale jak widzicie, zostawiłem sobie tylko kasę na życie, a reszta w biznes. Duża partia towaru, podatki sales tax, rejestracja na sales tax, duża sesja zdjęciowa i sklep internetowy. Więc Leszek tutaj nie myśli i nie myślał wtedy, żeby jak najwięcej kasy wyciągnąć ze swojego biznesu i w tym momencie, wiecie, już nie wiem, kupić sobie samochód lub cokolwiek innego. Leszek myśli tutaj strategicznie i przede wszystkim wszystko, co na dobrą sprawę zarobił, dalej inwestuje w biznes, w lepsze zdjęcia, w lepszy produkt, w kolejny kanał sprzedaży. I to jest coś, co powinniście mieć również na uwadze, że jeżeli już decydujecie się na otwarcie swojego biznesu, to nie myślcie o tym, jak szybko z tego biznesu będziecie mogli wyciągać pieniądze. Ja wiem, że to jest ważne, ja wiem, że wielu z Was na dobrą sprawę już chciałoby zarabiać i zwolnić się z etatu i wiecie, i żyć z pieniędzy, które robi biznes, ale pamiętajcie, że biznes jest jak dziecko. Na samym początku to dziecko trzeba odchować. Na dobrą sprawę nie dostaniecie od tego dziecka nic, dziecku tylko trzeba będzie dawać, dawać i dawać. I tak samo jest z biznesem. Podejdźcie do niego jak do czegoś, co chcecie rozwijać. I jeżeli będziecie rozwijać to przez rok i dwa, fajnie, będą z tego pieniądze, biznes zacznie Wam dawać z powrotem, ale nigdy nie skupiajcie się właśnie na wyciąganiu z tego biznesu, bo Leszek jest tutaj świetnym przykładem, że pieniądze, aby móc je powiększać, dalej były zwyczajnie reinwestowane. I dzięki temu właśnie na przykład dostałem od Leszka kolejnego screena w lipcu, kiedy to pochwalił się, że udało mu się osiągnąć już prawie 64 tysiące dolarów obrotu, więc od na dobrą sprawę lutego jego biznes, w tym momencie jego obrót na Amazonie się potroił, tak? Czyli na dobrą sprawę tak co 2 miesiące mógł fajnie to utrzymywać, dzięki temu od samego początku sprzedaży już osiągnął 64 tysiące prawie obrotu. Ale to wszystko jest zasługa tego, że Leszek naprawdę podchodził do biznesu poważnie, że mimo problemów, jakie miał, bo na przykład Leszek też miał czy zawieszony listing, czy miał problemy z dostawą towaru, ponieważ za długo mu w porcie tkwił, a potem nie wiedział, gdzie tak na dobrą sprawę jego towar jest. Te problemy gdzieś po drodze, które były, Leszek po prostu z zimną kalkulacją rozwiązywał. Nie poddawał się, mimo że, tak jak powiedziałem, na przykład miał zawieszony listing. Nie poddawał się, mimo że były jakieś problemy z transportem jego towaru, tak? Dzięki temu właśnie w lipcu dostałem wiadomość, że jest te 64 tysiące Prawie że dolarów obrotu. I potem znów <laughs> powiedzmy zostawiłem Leszka, jeżeli czegoś potrzebował albo chciał się coś dopytać, oczywiście do mnie napisał, ja też się zapytałem, jak to mu wszystko idzie i w październiku tego roku dostałem od Leszka kolejną wiadomość i to było już przekroczone ponad 100 tysięcy dolarów obrotu. Od początku jego sprzedaży, od momentu, na dobrą sprawę zobaczcie, kiedy znalazł ten produkt, do momentu, kiedy wysłał mi tą wiadomość, minęło ponad rok. Leszek ponad rok pracował na to, żeby dojść do tego momentu. A bardzo wiele ludzi niestety chciałoby dojść do tego momentu, na przykład teraz, gdzie to widzicie na ekranie, w 2-3 miesiące. Leszek pracował na to grubo ponad rok i tylko dlatego właśnie, że na to pracował, że może nie tyle nie miał oczekiwań, bo oczywiście każdy z nas ma oczekiwania, ale że cierpliwie dążył do tego, że cierpliwie omijał każdą przeszkodę, udało mu się właśnie dotrzeć tu, gdzie teraz jest. Możecie zobaczyć też od niego wiadomości, które dostawałem gdzieś, przede wszystkim też mówi, że miał jakiś problem, ale że też przede wszystkim rusza dalej z tym projektem, tak? Że dalej będzie się rozwijał, że to wszystko po prostu on dalej chce rozwijać, że to wszystko w tym momencie rośnie. I jeszcze z taką rozmową, którą miałem z Leszkiem, też się go pytałem, czy wraca na etat i mówi, że nie wraca, szczególnie, że teraz jest taka, a nie inna sytuacja. A już dzięki temu, że tak to rozwinął, jest w stanie już z tego wyżyć, już ma z tego pieniądze, więc no, na dobrą sprawę nie wraca na etat. Jedyne, o czym teraz myśli, to to, żeby swój biznes dalej rozwijać. Ma pomysły na kolejne produkty, ma pomysły na dobrą sprawę na kolejne rynki. I na dobrą sprawę, zobaczcie, w kwietniu kupił kurs, tak? W kwietniu 2019 kupił kurs, minęło teraz półtora roku i życie Leszka zmieniło się diametralnie pod tym względem, więc Wam też polecam to, że jeżeli już podchodzicie do czegoś i chcecie rozwinąć swój biznes i chcecie w jakikolwiek sposób zmienić swoje życie, dajcie sobie czas. Niestety w życiu nie wszystko zmieni się na pstryknięcie palcem, nie wszystko pójdzie po naszej myśli od samego początku. Tak samo mi nie zawsze szło po mojej myśli, do teraz nie wszystko idzie po mojej myśli, ale jedyne co mogę zrobić, to po prostu przyłożyć się do tego i mieć wiarę w to, że moje umiejętności pozwolą mi na to, aby to rozwinąć. Ale przede wszystkim, tak jak powiedziałem, moje umiejętności ciągle muszę poszerzać, moje umiejętności ciągle muszę nabywać i przede wszystkim muszę konsekwentnie nad wszystkim pracować. I właśnie dzięki temu też, dzięki takim cechom Leszkowi wysłałem właśnie kolejną statuetkę na 100 tysięcy obrotu na Amazonie. Kiedy otwierał swoją statuetkę na 10 tysięcy, powiedział, że dał sobie słowo, że ta ta statuetka będzie miała towarzystwo i tego słowa dotrzymał, także ta statuetka na 100 tysięcy właśnie do Leszka jedzie. I tutaj jest do Was właśnie taka prośba, o której mówiłem na samym końcu, a może nie tyle prośba, co też ogłoszenie dla Was. Właśnie też z racji tego, że Leszek osiągnął te 100 tysięcy, będzie organizowany webinar. Webinar, który będzie całkowicie darmowy, do którego będziecie mogli dołączyć i który będziecie mogli obejrzeć. Link znajdziecie w opisie pod filmem. Na tym webinarze przede wszystkim będzie raz, że wywiad z Leszkiem, ponieważ tam Leszek otworzy swoją statuetkę i też opowie o swojej drodze, żeby może Was jeszcze bardziej zmotywować, gdzie będziecie mogli zadać Leszkowi pytania, jeżeli oczywiście będziecie chcieli go o coś zapytać. I na tym webinarze poruszę te wszystkie problemy, z którymi każda osoba początkująca się boryka na samym początku, tak? Czy zacząć ten biznes, czy w ogóle wejść w cokolwiek w 2021 roku, patrząc co się dzieje na dobrą sprawę na świecie, czy biznes online to jest coś dla mnie. Właśnie na tym webinarze to będzie, na tym webinarze będzie Leszek, żeby też może on Was mógł przekonać, że tą drogę, którą on wybrał, Wam bardzo poleca. Będzie tam też moja kolejna kursantka, która w tym momencie niesamowicie się rozwija, która też na dobrą sprawę, ja się do niej odezwałem, potem ona do nas, do mnie i do Kornelii, gdzie jej biznes poszedł w taką stronę, że po prostu musi zacząć zatrudniać ludzi, bo zwyczajnie tak to się rozwinęło. Więc tutaj moja kursantka Basia, z którą też jest wywiad na kanale, będzie uczestniczyć też w tym webinarze na żywo, także jeżeli będziecie mieli do niej pytania i przede wszystkim jeżeli będziecie chcieli się zapoznać z jej historią, bo jest niesamowicie ciekawa i sądzę, że przede wszystkim przybrała niesamowity obrót, że sama Basia się nie spodziewała, że w ten sposób może się jej życie tak szybko zmienić, więc Basia też będzie na tym webinarze. Więc jeżeli jesteś osobą początkującą właśnie, jeżeli zastanawiasz się, czy biznes online jest dla Ciebie, czy jednak wejść w ten biznes, czy warto jest wejść w ten biznes w 2021 roku, to właśnie w ten piątek o godzinie 19 odbędzie się darmowy webinar. Mamy 150 miejsc, także lista zapisów jest w linku pod tym filmem, jeżeli chcesz wziąć udział w tym webinarze, jeżeli chcesz posłuchać historii Leszka, jeżeli chcesz posłuchać historii Basi i może przekonać się co do biznesu online, to nie może Cię na nim zabraknąć. Także jeszcze raz podkreślę, webinar dla osób początkujących 27 listopada o godzinie 19. Na żywo będzie Leszek, na żywo będzie Basia, na żywo będę ja, także będzie około 2 godzin, będzie taki dwugodzinny webinar. Naprawdę zapraszam każdą osobę początkującą, która myśli, czy rozpocząć biznes online. W tym filmie to było na tyle. Jeszcze raz zapraszam Was do obejrzenia wywiadu z Leszkiem, jeżeli go jeszcze nie widzieliście. No i mam nadzieję, że widzimy się w piątek na webinarze. Cześć!